Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch.
Cześć.
Dzisiaj mamy dla was y, pack opening, mamy dwanaście tysięcy FIFA pointu, pointsów i dwie paczki z Ones to Watchem do otworzenia, także mamy po jednej. Yy, co byś chciała trafić?
No, może być jakaś ikona, a najlepiej Zlatana.
A z kart Ones to Watch? To by ci tam prześwietliło?
No to czekaj, tam był ten Werner, ale myślę, że chyba lepszy byłby ten Suarez chyba, tak?
Werner Suarez do gry.
No bo bardziej mi się podoba, bo no bo brunet przystojniejszy, <laughs> więc jestem za Suarezem. Chociaż tamten był szybszy chyba, tak?
Czyli tak, był szybszy. Polujemy na Suareza u Eweliny, a u mnie no chyba jednak Werner. Werner albo Alan. No to co? Dziubas, zaczynasz?
A Alan był szybki?
Nie, Alan jest bardziej defensywny.
Mhm.
Trafiłaś go w tamtej Fifie. On też się, on też się upgrade'ował za Ligę Mistrzów.
No właśnie. Coś mi się kojarzyło.
A teraz mamy obiecujący transfer Alana, także wybierz sobie jedną z dwóch paczek i celujemy w twojego Suareza, przystojniejszego.
Mm. Wolę brunetów, wiadomo, nie?
Wiadomo.
Dobra, otwieram to.
I zobaczmy. Obiecujące transfery, paczka numer jeden.
I... To był Manchester? Czy to jest to, co twoje?
Mm, tak, to się pojawia na początku. Walia. Gareth Bale.
Aha, ja myślałam, że...
Uła! To jest dobry traf, to jest dobry traf.
O, jest to. Mm, co to jest? Zapomniałam, ta karta.
Ones to Watch.
O, Last Word.
Bo to jest te dwie karty otwieramy Ones to Watch.
Mm.
Ale Gareth Bale jest naprawdę ciekawą opcją. A ja tam mam Hakimiego na skrzydle.
Nawet.
Ajajajajajaj, ciekawie, ciekawie, ciekawie. Sprawdźmy cenę Bale'a. To jest trzysta tysięcy. On jest niewymienny oczywiście. Mamy go niewymiennego. Ale nie wiem, czy sobie nie zmienię prawej strony pod Bale'a. Bo to jest naprawdę fajny traf. Szybki, dodać mu dobry styl.
No, tempo ma spoko.
Sztuczki ma niezłe, słabsza noga trzy. Chociaż dziwię się, że aż ma trzy. To jest naprawdę fajny traf. I on się będzie upgrade'ował. No to teraz tylko Werner. Tylko Werner i będzie idealne zgranie. Także zobaczmy. Oby Werner. Też nie wiem, czy na tyle szczęścia mamy.
Dobra, robimy, robimy bitkę, kto więcej?
Tak, możemy.
No.
Ale to po Ones to Watchach. Werner, Niemcy. Ujujuj, Hakimi. Jezu, dwóch prawych pomocników. Ajajajajajajaj.
Lipa.
Szybszy jest Hakimi. Ale reszta statów lepsze ma Bale.
No.
Ale nie fart.
Ale tempo ma naprawdę dobre.
Tempo jest naprawdę świetne u niego.
Bo ja go mam. Ale to nic, zamienimy go po prostu. Tego sobie wrzucimy na listę transferową, bo jeżeli dostałby jakiegoś upgrade'a, jego cena pójdzie do góry. Dobra, przechodzimy sobie do paczek. Mamy pięć paczek yy, za trzysta i potem będziemy to za sto pięćdziesiąt otwierać. Także możesz zaczynać.
Mogę za piętnaście?
Tak. Tylko nie otwieramy za piętnaście, tylko za trzysta FIFA Pointsów. Możesz sobie włączyć.
Aha, no dobra.
I to na dole.
Mhm.
I otwieramy. Tutaj mamy po w sumie po dwie, jedna w zapasie.
Dobra, ile tu mogę trafić?
Możesz trafić wszystko. Albo nic. Widzisz te trzy takie lampki z boku? Jeżeli jedna będzie zgaszona troszeczkę, to znaczy, że będziesz miała coś naprawdę, naprawdę fajnego.
Mhm.
Na początek Miranda zaczynamy, osiemdziesiąt oceny.
No.
Te karty na pewno się przydadzą do jakichś S B C, także z tym to nie będzie problemu, także na spokojnie sobie pootwieramy. Zobaczymy po prostu, co nam się tam trafi.
No myślałam, że coś lepszego będzie.
A w tych paczkach na, w tych paczkach na początku będzie taki, taki bardziej miszung do, do trafienia.
Ale to takie...
Jeżeli ci się uda, to coś wpadnie, jeżeli nie, no to będzie takim szrotem trochę rzucać. No i ten szrot, widzimy, ten szrot też się przyda.
Ale miałam więcej, to się liczy.
siedem, siedemdziesiąt siedem, no i właśnie o tym mówię.
<laughs> Chociaż siedem siedem. Fajna liczba.
Jest.
Sobie siódemki.
Ja to bym chciał trafić kogoś, który naprawdę by posiedział ze mną przez długi czas gry. Takimi kartami na pewno by był Neymar, Mbappé, Ben Yedder, nie wiem, no Neymar, Mbappé na pewno, albo jakaś ikona. No otwieraj dalej. Twoja kolej.
To mogę?
Tak, tak, tak. Jeszcze zostało trzy te paczki, potem przejdziemy do tych zwykłych.
No dobra. Na dole, tak?
Tak jest. No fajnie, jakby tak chociaż z dwa walkouty wpadło za te dwanaście tysięcy FIFA pointów, byłoby naprawdę, byłoby naprawdę spoko.
O.
Florencji osiemdziesiąt jeden. Na razie koło osiemdziesiąt, koło osiemdziesiątki się kręcisz.
Chociaż o jeden lepiej. <laughs>
Moje siedemdziesiąt siedem chyba nie będzie ciężko dla mnie pobić.
Jak to mówisz, jest progres.
Jest progres, tak jest. Oj, Diego Costa.
Popatrz.
To wszystko wrzucimy na...
Brodaci.
Tak, plus trzy do rąbania drewna. Tak, ludzie trafiają potężne karty, ikony trafiają, Mbappé trafiają. A ja trafiam siedemdziesiąt siedem. Też twoja kolej. Tragedia. Tragedia.
No, dajcie coś w końcu.
Nawet ekranów nie możemy trafić. O, Neto.
No, ale osiem dwa. A najlepiej by było, nie?
On u mnie na bramce broni.
Ale to dobrze, zamienimy sobie, będę miał twojego neto, a mojego neto się sprzeda. Tego, który broni. Jeżeli tak to będzie wyglądało, to nie otwierajcie paczek. Nie otwierajcie paczek, bo to naprawdę nie ma sensu. Wygląda to naprawdę słabo.
No, może komuś się uda lepiej, nie?
Jest wreszcie Szwajcaria, bramkarz to będzie... Eee, o jest, Burki. Ale wreszcie, wreszcie ekrany, wreszcie ekrany, osiemdziesiąt cztery.
O, osiem cztery.
Sami wiemy, jak wyglądają ekrany, jest jakiś plus.
<laughs>
Jak powiedziałem, że nie otwierajcie paczek, to chyba jeszcze osiemdziesiąt dwa w paczce.
Usłyszeli to.
To od razu usłyszeli.
<laughs>
Od razu jest zmiana. To mówmy tak dalej, to teraz będzie walkout. No i zobaczmy.
To mieć tak osiem pięć chociaż.
No nie? Jest złota.
Ale ty znowu to otworzyłeś?
To tym ty otwierasz.
A to osiem cztery to nie otworzyłeś ty?
Nie, to ty byłeś.
Dobra. Prawda, mam sklerozę.
siedemdziesiąt osiem. No widać, że widać, kiedy ja otwieram paczkę. Tragedia. Moją rękę dzisiaj widać.
No dobra.
On jest coś w sumie warty, nawet nieźle. Ale ja to jakiegoś Ones to Watcha bym chciał też innego trafić. dwanaście tysięcy FIFA Pointsów i nie trafić żadnego Ones to Watcha? No proszę was. Walkoutu nie ma.
A dużo jeszcze mamy do otwierania?
Połowę w sumie. Jest ekrany wreszcie! Kimpembe.
I osiem pięć.
Nie, Marquinhos osiemdziesiąt pięć. Jaki Kimpembe? Kimpembe nie wiem, czy miałby tego.
No w końcu coś, nie?
No, chociaż jeden. Marquinhos. A ja sobie otworzę ze zwykłe pasę.
Mhm.
Akurat uzbieraliśmy na jedną paczkę. Będzie chociaż świecąca? Jest świecąca. Będzie walkout? Nie będzie walkoutu. Oh. Ale chociaż są ekrany. Hiszpania, prawy obrońca, Barcelona. A, Sergio Roberto. Fajny by był Sameda, ale oni go sprzedali już do Wolverhampton. dziewięćdziesiąt trzy tempa, prawy obrońca. Ale mam kolejne ekrany, także...
Powiem ci, że aż mi się spać zachciało.
No, przy takim, przy takim otwieraniu, przy takich kartach, co nam wpada, wcale ci się nie dziwię. FIFA Points siedemdziesiąt siedem. I bez walkoutu. Portugalia. Środkowy pomocnik. João Moutinho. Jakby był walkout, bym zobaczył Portugalię, to chyba pikawa by mi zaczęła szybciej chodzić. Po pierwsze, co by mi się na walkoucie skojarzyło, to Ronaldo. No, Krystynę trafić.
Uuu.
To by nie...
A jakby to były kobiety, to by się wam facetom otwierało, co?
No.
Mm.
To by był pack opening.
To było zachęcające, już by było, o nie, nie otwieraj ze mną, żono.
Mamy, mamy tysiąc pięćset punktów, tysiąc pięćset pięćdziesiąt FIFA Pointsów do otwarcia.
<laughs>
Szukamy już kobiet w paczkach, bo na dobrych piłkarzy nie mamy już co liczyć. Paco Alcacer kolejny raz trafiony w paczce. I ko- no teraz ty. Zostało nam dosłownie kilka paczek do otworzenia i to będzie tyle. W następnym odcinku postaram się wam pokazać już, jak wygląda mój skład. Troszkę tam zmian zaszło. Także zobaczymy. Anglia, napastnik. O! Przynajmniej inform. Watkins. Wreszcie jakiś inform chociaż.
Siedem, jeden.
Swoją drogą ciekawy napastnik. No, chociaż inform. Wiesz, najgorsze jest to, że na tyle wydanych FIFA Pointsów nie mamy kogoś, kogo możemy sobie sprzedać, za to kupić takiego zawodnika. Tagliafico? pięćdziesiąt cztery?
O.
To jest właśnie najsłabsze. Nie ma takich zawodników, że a, sprzedamy sobie na tyle FIFA Pointsów otworzonych, sprzedamy sobie i po prostu będziemy mieć kasę na, na takich zawodników. Nie. Nie ma nic z tym związanego. Nic, kompletnie nic. Że nie będzie walkoutu, ale oby był.
I...
Nie ma walkoutu. I kończymy ostatnią kartą, chociaż ekranami. Napastnik. Jeszcze raz tak samo, popatrz.
No.
Dwa informy, początek, takie same trafiłeś. Czyli dziesięć tysięcy zarobione przynajmniej. Przynajmniej inform na koniec. Jakiś przynajmniej miły, miłe zwieńczenie tego wszystkiego, bo naprawdę jeszcze z Manchesteru wyrzuć.
Jakiś mini plus.
Ile on kosztuje? No czternaście, dwanaście, no jak Quicksell. No ale jest inform? Jest. Sprawdzimy go na pewno i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Podsumowanie nawet nie będę robił, bo to nie ma sensu. Trafiliśmy dwa informy, to na samym końcu. Trafiliśmy jednego osiemdziesiąt pięć, parę ekranów i totalny, totalny, totalny szrot. Nic, kompletnie nic. Pewnie wam trochę ukrócę to wszystkie oglądanie, bo, bo nie było tam bardzo co. Pogrzebiemy coś przyspieszenie, bo najwięcej jakiej trafialiśmy, to trafialiśmy siedemdziesiąt siedem.
Przyspieszenie zrób. <laughs> No, tego było naprawdę dużo.
Nawet Ibrahimowicza nie dałeś rady trafić. Tak się nastawiłaś na to.
Ja zawsze chcę i jakoś nic z tego.
Następne FIFA Pointsy zakupujesz i będziemy otwierać.
Ja?
Tak. Także co? Nie będziemy przedłużać dłużej. Dzięki za oglądanie. Wam na pewno przedstawię w następnym odcinku, jak wygląda mój skład. Może nie po tych świetnym openingu, bo ciężko będzie tu czymś wzmocnić skład. Oprócz Bale'a, którego trafiła Ewelina, bo to jest dla mnie ciekawa opcja na zmianę za Hakimiego, ale wtedy musiałbym przebudować całą prawą stronę. Ale to jeszcze zobaczę. Zobaczę, co mógłbym tam zmienić i co tam wsadzić. To wszystko grało. Więc zobaczymy, co tam się uda z tego, co uda się z tego trafić. A na tą chwilę wam dziękujemy, bo nie ma bardzo nad czym się rozgadywać.
No, dziękujemy, cześć.
Także dzięki za współpracę. Chyba byłem lepszy w tym openingu.
<laughs> Ty tu nie kłam.
Do następnego. Cześć.